Jak my chyba dzisiaj wygrywamy.
I dobra, mam 50 HP.
O kur... No to masz niezłe. Na bani.
O, nice.
Smoke przy oknie. Okno, o kur... Na dole, pod oknem, pod oknem, pod oknem.
I dobra, dobra, ale nie mów mi tyle.
Pod oknem.
Wiem, co robię.
O no kurwa. No wiesz, co robisz.
Bo słyszałem, jakbym wchodził po rampie.
Ty jesteś przypierdolony.
Nie, jestem gilerskim pedałem.
Doszedłeś komuś na sandały.
Oczywiście.
Bo proste. Ej.
Tak. W ogóle.
Bo my mamy takie same głosy, więc jakby to jedna osoba cały czas gadała.
Dobra, nie wiem skąd. No tak, no tak jakby to... Dobra, to poczekaj, to ja zmienię szybko. Ja będę...
Nie, czekaj, nie no właśnie zostaw.
A?
No.
No dobra. A to nie będzie tak, że...
No teraz widzowie muszą się dowiedzieć, kto mówi.
Będzie się wydawało, że masz stary...
Widzowie muszą.
Aha.
A, muszą się dowiedzieć, kto mówi. <laughs>
Mam 25 HP.
Dojeżdżacie, dojeżdżacie w smoku. W smoku jest. Skanuj smoka, smoku, smoku.
Tak, normalnie? O kurwa.
No kurwa w smoku.
Na kurwa, smoku.
No, ty jesteś przyjebany.
Tak, nie w smoku.
No.
Dobra, nad tobą, a jednak nie.
Jesteś kurwa zjebany.
Góra lewo. <laughs> Dzięki. Ty też.
Spoko. Pozdro. No a no kurwa, no co to ma być?
A partnerem dzisiejszego odcinka jest strona Skinland. Strona, na której w łatwy i szybki sposób sprzedacie swoje skiny. I to bez czekania 7 dni. Jak dobrze wiecie, po ostatniej aktualizacji Valve wiele skinów mocno spadło z cen. A to idealny moment, żeby je kupować. Strona Skinland oferuje największy wybór skinów w najniższych cenach na rynku. Nawet Team Vitality wie, że to najlepsza strona do sprzedaży skinów. Dzięki nowemu systemowi możesz dostać wypłatę natychmiast po wykonaniu trade'a, bez czekania 7 dni na zakończenie ochrony Steam. Jak to działa? Wrzucasz trade URL, podajesz maila, wybierasz skiny, wybierasz metodę płatności i gotowe. Ale nie zapomnij o aktywowaniu kodu BARTI, by zgarnąć aż $10 bonusu, jeśli sprzedasz skiny za minimum $100. Link do Skinland znajduje się w opisie, a my wróćmy do odcinka.
Nie wiem, ogólnie ta gra jest dziwna.
Ta gra jest skurwiona. Widzowie, widzowie, to ostatni odcinek na tym kanale.
Reluję to.
Jebać tą grę.
Dobra, kurwa, plantuję. Pomóż. Pomóż. Pomóż, pomóż. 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 Kurwa. Pomóż. Pomóż. Halo? Czemu cię nie słyszę?
Aha, bo ja się wyciszyłem niechcący.
A ty jesteś kurwa głupi. Pomóż.
Kurde, sorry.
Pomóż.
Pomogłem ci. Byłem w smoku, wiesz?
Co?
O, masakra. Ile oni mają najdów to... Dobra, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem.
Brawo, Bartek. Co ty, kurwa, co ty robisz? Co ty robisz, nie?
O kurwa, dwóch tamta i smoku. No kurwa.
Stary, nie mam pytań.
Ty jesteś przyjebanym.
Trochę. Minetka type shit.
Szam, haram, haram, sharam. O kurwa, dwóch przy oknie. O kurwa. O kurwa, o kurwa. Why you mad, bro?
Jest jak jest.
Jest jak jest.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie.
Dokładnie.
Dokładnie. Let's start with nothing.
Dokładnie. Dokładnie. O kurwa.
O kur.
O kurwa.
O kur.
O kurwa.
Dał.
Wow.
Ale dałeś czadu.
Ale kurwa dałem czadu ty.
Juhu.
Wow. O kurwa. O kurwa. O kurwa.
Witam.
O kurwa.
No witam.
O kurwa.
Też dostałeś to powiadomienie?
Tak. Wow. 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 Oh my God.
Wow. Damn, bro.
What's going on here? Oh my God.
What you find is, bro?
Wow. Damn, son, where'd you find this?
Damn, son, where'd you find this?
You stupid me.
You just shut your bitch ass up, nigga.
What? What are you talking about right now?
What you talking about, bro?
Man, you're such a fucking hoe.
Like,
Oh fuck, I just died right here. Oh no.
oh my god, bro. What is going on here?
What are you doing, man? What is wrong with you?
I don't know what I'm doing, bro.
Why you're so fucking noob?
Shut your bitches up, nigga.
Man, just shut the fuck up right now.
Shut the fuck up, bro.
No, you shut the fuck up.
Nah, you shut your fucking mouth, bro.
No, you shut the fuck up.
Oh my god, I'm so sorry for that.
Oh my god, what the fuck is wrong with you?
Yeah, I'm so bitches.
Man, you're so fucking Oh fuck.
Oh, nice.
Oh thanks.
Take it. I mean, no problem.
Oh no, where's he?
Oh, bro, come on, man.
Oh no, how?
Come on, man.
What? Oh my god.
Come on. You have it, you have it.
Please. No, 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 oh fuck.
Oh, what the fuck, bro?
I'm fucking rocket.
Yeah.
Yeah.
Rocket. You're dickhead.
Yeah.
You fucking dickhead.
Yeah. Shut your fucking mouth.
Shut your bitch ass up.
No, man, you shut the fuck up right now.
You better shut the fuck up.
Though you better shut the fuck up.
I'm telling you. I'm telling you. I'm telling you, man.
What is wrong with you, man? Oh my fucking god, they're pushing us. What is wrong with you, man?
What the fuck? Widziałeś to?
No kurwa, no ono odjebany jest.
Widziałeś to? But widziałeś to?
No.
What the fuck?
What the fuck?
Shut your bitch ass up, man.
Ty masz 2,10, usuń tą grę, kurwa. Ej, kurwa, nie pisz tak. O kurwa, ginę.
Dobra.
No niestety, przegraliśmy. Pozdro.